Trzeba zrobić film na Pitch Contest.
O Jezu, no trzeba, trzeba. Masz jakiś pomysł?
Patrz, chyba najlepiej będzie, jeśli powiemy, od czego to się wszystko zaczęło. Pomysł na nasz projekt zrodził się w gruncie rzeczy z przekonania, że Polacy nie są dobrze zaznajomieni z tematyką zdrowego snu. To właśnie dlatego postanowiliśmy działać. Chcieliśmy pokazać, jak ważny jest sen w codziennym życiu każdego z nas.
No, no, tu bez wątpienia udało nam się osiągnąć zamierzony cel. W naszych mediach społecznościowych opublikowaliśmy ponad sto materiałów, które do tej pory wysłuchało, obejrzało albo odczytało aż pięćset pięćdziesiąt tysięcy odbiorców z całego kraju.
No tak, ale statystyki to przecież nie wszystko. Ważniejsze jest to, ilu ludziom faktycznie pomogliśmy.
Nie, no oczywiście, ale myślę, że warto też powiedzieć, że nie udałoby nam się tego osiągnąć, gdyby nie wywiad z panem profesorem Krzysztofem Simonem, no, który jest absolutnie bezsprzecznym autorytetem w kwestii pandemii koronawirusa.
To prawda, chociaż nieocenione było również wsparcie naszych dwudziestu dwóch partnerów, do których możemy obecnie zaliczyć Narodową Fundację Snu, Royal Sleep Society, Polskie Towarzystwo Badań nad Snem oraz Zakład Promocji Zdrowia Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Nie wspominając już o pomocy ludzi, dzięki którym wystąpiliśmy w telewizji, w radiu, a także napisano o nas w gazetach.
Nie zapominaj także o współpracy z panem doktorem Michałem Skalskim, pionierem medycyny snu w Polsce, no i o webinarze, który wraz z nim zorganizowaliśmy z okazji Światowego Dnia Snu.
Fakt! Zarówno dzięki rozmowom ze specjalistami, jak i współpracy z mediami oraz zorganizowanej przez nas ankiecie, w której wzięło udział czterystu pięćdziesięciu uczniów i studentów z całej Polski. Niewątpliwie zebraliśmy wiele informacji, które urozmaiciły nasze materiały.
Czyli tak naprawdę pogłębiliśmy wiedzę Polaków na temat, który jest zaniedbywany, mało kto o nim mówi, a przecież dotyczy każdego.
Dokładnie tak.
No to co, no chyba nie pozostaje nam nic innego, jak tylko powtórzyć nasze hasło. Śpij lepiej, żyj lepiej.
Żyj! No i uśmiechnąć się do kamery.